Cześć, ja nazywam się Michał Górecki i dzisiaj opowiem Wam o zabawkach dla dużych chłopców albo dużych dziewczyn, które interesują się majsterkowaniem. Ehm, doszedłem do etapu, kolejnego etapu w swoim życiu, kiedy postanowiłem mieć coś więcej niż wkrętarkę. To nie jest tylko wkrętarka, to może być narzędzie, które zmienia się jak transformers w wiele różnych narzędzi i o tym dzisiaj będę mówił. Pierwszy etap wkręcania w moim życiu to był wkrętak, śrubokręt. Ja na to mówię śrubokręt, powinno się mówić wkrętak, ale to jest śrubokręt. I do tej pory używam często śrubokrętów, dlatego że tu jest większa kontrola oczywiście. Kupiliśmy sobie taką oto małą wkrętareczkę Black and Decker. W ogóle sprzęty dzisiaj będą Black and Decker, ale to jest znaczy trochę przypadek, a trochę to, że tej firmie ufam, nie płacą mi zupełnie. To jest bardzo fajny wkrętak, mały taki dosyć, jest trochę już zabrudzony, przepraszam, ale swoje lata ma. On ma ponad dziesięć lat już i ten wkrętak bardzo dobrze służył. On przeżył takie większe wkrętarki no-name'owe, które kupowałem w marketach budowlanych i, no, no, i bateryjnie je przeżył przede wszystkim. Jest bardzo wygodny, fajny, mały, poręczny, ma wymienne bity. Ostatnie kilka lat to jest moja praca z taką wkrętarką i ona już jest, to jest wkrętarka Black and Deckera tak samo, która ma różne sprzęgła. Jak ktoś nie wie, do czego są sprzęgła, to, to służy do tego, że na przykład na jedynce, jeżeli jest nawet minimalny opór e, i to się, to się zatrzymuje i nie ukręci ci nic, nie zepsuje ci nic, ustawiasz sobie odpowiednio tutaj e, opór oraz też wkrętarka. Ona może wkręcać spokojnie no, w drewno, w, w inne materiały. To nie zastąpi do końca wkrętarki elektrycznej, wiertarki, czy tam wiertarki elektrycznej, bo no, ma mniejszą moc, natomiast rzeczywiście jest poręczna, fajna, z wyjmowaną baterią i bardzo fajnie mi się z nią pracowało. To nie jest odcinek sponsorowany, aczkolwiek sprzęt, o którym dzisiaj będę mówił, dostałem od P H U A B C i w ogóle sprzęty, o których Wam będę mówił, będą pewnie pochodziły z tego sklepu. To są linki afiliacyjne, więc jeżeli klikniecie w to, to e, nikt nie straci, a ja trochę zarobię z Waszego zakupu. Zobaczcie, to jest prawie to samo, ona jest nieco większa. E, ma większą moc, ma większą, tu jest dziesięć i osiem wolta, większe napięcie baterii to jest osiemnaście voltów. E, natomiast nie chodzi zupełnie o to, że ona jest po prostu większa. Ona też nieco lepiej się, trudno mi jest to określić, ale lepiej mi się, ta się wydaje taka zabawkowa przy niej troszkę, wie, wiecie? Nie wiem dlaczego, ale nie to jest w niej najważniejsze. A co jest w niej najważniejsze? Otóż, jak już mówiłem, jest to wkrętarko-wiertarka, której używałem z powodzeniem do, do wiercenia w drewnie chociażby, czy do wkręcania wielu rzeczy w, jak domek na drzewie rok temu budowałem, to jeszcze jej nie miałem, ale do chociażby teraz robiłem balustradę do domku na drzewie e, i robię też schody i do tego jej używam i ona świetnie się do tego nadaje i rzeczywiście można bardzo dokładnie sterować to, jak się chce wkręcać, czy też, czy też wiercić. Tutaj taki mały bajerek, ale tu jest taki magnesik i ja dzięki temu tej końcówki podstawowej nie gubię, albo Więcej zajmie czasu, zanim ją zgubię, ale najważniejsze jest to, że te głowice się zmieniają i to jest podstawa do rozbudowywania. Ja uwielbiam takie sprzęty, które się rozbudowują i to są sprzęty, które będą dobre przede wszystkim do majsterkowania, a nie do ciężkich prac budowlanych, jak już mówiłem. Ale dobra, przejdźmy do tego, czym jeszcze ona może być. To jest głowica podstawowa, czyli jak już mówiłem, wkrętarka i wiertarka. Natomiast bardzo łatwo jednym ruchem jesteśmy w stanie doczepić inne głowice, które możemy dokupić i to zamienia to urządzenie właśnie w różne inne fajne urządzenia. I tak w ten sposób dostajemy wyrzynarkę. To jest wyrzynarka, która działa podobnie jak piła szablowa, pewnie wiecie. Ja na przykład używałem tego, teraz konstruowałem w moim, w mojej piwnicy Super Mario, która powstaje w warsztacie. Musiałem dociąć płytę O S B, żeby była wokół kolumny. Nie do końca mi to wyszło, bo no nie jestem jakimś mega doświadczonym <laughs> gościem w tych sprawach, ale sobie majsterkuję. I to całkiem fajnie działało. Można to w, w ten sposób można ciąć. Bardzo łatwo się te, te szable wymienia, wystarczy nacisnąć i tak naprawdę można to w drugą stronę włożyć, jak komuś pasuje, czy też wymienić szable, jak się stępią. Cena tych głowic oczywiście zależy od tego, co to ma być za głowica, ponieważ właśnie tych sprzętów jest o wiele więcej. Ta kosztuje poniżej stu złotych, osiemdziesiąt kilka złotych. Tu linki będą na dole do tych wszystkich sprzętów w opisie filmu, bo to nie jest bardzo skomplikowany sprzęt, ale co jeszcze możemy z tego sprzętu zrobić? Mini piła tarczowa. Zobaczcie, to jest mini piła tarczowa. Normalnie tarcza, oczywiście wymienna, tu są dosyć duże zęby, także płytę O S B mi się tym no, średnio cięło, powinny być, powinno być więcej zębów, drobniejsze powinny być, ale to jest malutka płyta, nawet z wyprowadzeniem do odkurzacza, więc ja mam dwie duże piły, których używam, taką docinarkę i taką większą piłę ręczną, natomiast no, do niektórych prac, do przecinania listewek czy cienkiej płyty spokojnie wystarcza mi ten sprzęt. I jego tak samo jak inne sprzęty wciska się tutaj, klik i ona już właściwie działa. Tu ma taki jeszcze drugi zabezpieczający przełącznik i tyle. Automatycznie oczywiście w trakcie cięcia odsłania się tarcza. Tutaj jest podziałeczka, która ja mogę, mogę mylić te nazwy, przepraszam, ale nie jestem zawodowcem, gdzie widać tak, że, że, że ładnie, równo sobie coś tniemy, docinamy. To mi się przydawało, trochę się zawiodłem jedną rzeczą, ona jest mała, to znaczy ona rzeczywiście bardzo mało tutaj wystaje, czyli realnie rzecz biorąc, taką cieńszą płytę jeszcze spokojnie można tym ciąć, płytę dwadzieścia dwa milimetry, no już mi nie docinały i musiałem użyć innej piły albo ciąć z dwóch stron, co nigdy nie jest fajną rzeczą, ale do drobniejszych rzeczy, do listewek, do cieńszych płyt spokojnie taka piła się może nadawać. I trzeci i ostatni element, który posiadam na razie, póki co, o widzicie, już to zaraz zgubię, klik i na miejsce, to jest szlifierka oscylacyjna, e, taka w kształcie żelazka. I żeby dochodzić sobie do rogów, ona ma pewnie jakąś nazwę, którą teraz przegapiłem, przepraszam, <laughs> ale, ale ta szlifierka oscylacyjna jest genialna. Znaczy tamta piła powiedzmy jest ok, jest fajna i przydaje się, natomiast ta szlifierka Według mnie ona jest lepsza od tej elektrycznej, którą posiadam, w sensie tej na prąd, na kabel. Ona naprawdę ma moc, naprawdę porządnie. Ja nią blat wyszlifowałem sobie przed polakierowaniem, ten z O S B, który mam na dole i parę innych rzeczy. I jest lekka, w przeciwieństwie do tej szlifierki na kabel. Szczerze, bardzo fajny sprzęt. Oczywiście to jest wymienne. Tutaj sobie na rzep przyczepiamy. W komplecie jest kilka tych papierów o różnej gradacji. Spokojnie możemy dokupić inne papiery. Bardzo fajny sprzęt, naprawdę. A i byłbym zapomniał, te sprzęty ładuje się no, wszystkie bardzo podobnie, znaczy te, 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 tak jak samo jak, jak samą wkrętarkę tą podstawową, to jest wyjmowana bateria i tę oto baterię wkładamy do takiej ładowarki i ją sobie ładujemy. pięć amperogodzin, ale też co jest ważne, ona, i tutaj jest różnica duża między takimi tanimi no-name'ami a rzeczywiście firmowymi em, sprzętami, że em, <laughs> ta bateria jest trochę lepsza, moim zdaniem, e, mówię, miałem doświadczenie z, z dwoma innymi wkrętarkami i ona trzyma dłużej po naładowaniu, nawet dziewięćdziesiąt dni ona utrzymuje około podobno osiemdziesiąt procent naładowania. Ja tak długo jej nie trzymałem, bo ciągle jej używam, e, ale problemem jest to zazwyczaj <laughs> przy takich sprzętach, że jak chcesz użyć tego sprzętu, to akurat jest rozładowana bateria, prawie zawsze tak jest, a też nie, no te tanie raczej ich nie należy trzymać cały czas w ładowarkach. Tą wystarczy naładować i trzymać spokojnie, także to jest całkiem, całkiem wygodne. Słuchajcie, samo narzędzie podstawa, to czyli ta, ta, ta baza do Multi Evo kosztuje obecnie czterysta dwadzieścia siedem złotych brutto. W promocji jest, jest tam kilkadziesiąt złotych tańsza. Ja myślę, że to jest dobra cena na taki sprzęt, bo jak mówię, ja jestem akurat przekonany, że sprzęty tej marki rzeczywiście no, wytrzymują latami. Co do innych jeszcze końcówek, bo nie mówię o wszystkich, ja wszystkich jeszcze nie mam. Mam nadzieję, że część z nich będę miał, bo się mega tym jaram. Co jeszcze tutaj można wsadzić na tą bazę? Głowicę wiertarki udarowej podobno, nie wiem czy da radę, ciekawy jestem bardzo, ja udarowi nie wierzę takiemu na baterię, a może to źle. Z chęcią przetestuję i zobaczymy, jak się wgryza w beton chociażby. Głowicę zakrętarki, nigdy chyba nie używałem zakrętarki, ale można też tutaj założyć. Głowicę piły szablowej, czyli coś jak wyrzynarka, ale bardziej. Głowicę frezarki i dwa rodzaje nożyc, nożyce uniwersalne, a także nożyce do cięcia trawy i żywopłotu nawet, czyli to może być sprzęt ogrodniczy. Akurat w ogrodzie e, sprzęty na baterie są mega fajne, bo nie trzeba tego kabla nigdzie tam ciągnąć. I e, jeszcze jedna głowica, <laughs> o której kompletnie nie mam pojęcia, co to jest. To jest głowica wielofunkcyjna, oscylacyjna. Fajnie brzmi, można podobno różne rzeczy fajne tym robić. Kiedyś się może tym pobawię. Na razie te głowice, które mam, um, używałem. Polecam Wam bardzo serdecznie, linki jeszcze raz w opisie. I cóż, idę majsterkować. Muszę dokończyć domek na drzewie, który robiłem. Muszę właśnie, wkręcałem ją jeszcze, słuchajcie, jak ktoś dotrwał do tego momentu, to pokażę moją tablicę narzędzi, którą zrobiłem wczoraj, wreszcie po latach w piwnicy, w moim warsztacie. Tak wygląda tablica narzędzi. W Lidlu są bardzo fajne ścianki narzędziowe, dosyć tanie, po trzydzieści złotych. Także też je polecam. Wreszcie je wszystkie uporządkowałem.
Po przedłużonej majówce, opóźnionej majówce, na którą zaraz wyjeżdżamy, e, dokończę domek, schody i parę innych rzeczy, w dużej mierze dzięki temu sprzętowi. E, jeżeli chcecie więcej sprzętów tego typu, nie tylko kuchennych, które zazwyczaj e, <laughs> opisuję i o których mówię, to dajcie mi znać w komentarzach koniecznie. E, no i tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!